Cześć, siemano wszystkim, z tej strony Karot, a dzisiaj będziemy kontynuować serię z... Zagrajmy w Skyrim. Skyrim? <laughs> The Elder Scrolls... Scrolls. Skyrima, no spoko. Jest ze mną w towarzystwie Benjamin
Siemka.
i Kord, ale on akurat gra na drugim komputerze, więc się raczej nie przywita.
Dobry?
A jednak podsłuchuje skubany, no. Y, ostatnio skończyliśmy, nie pamiętam na czym, na oddawaniu chyba questów, więc dzisiaj udamy się na... Yy, co się dzieje? Czemu moja postać sama chodzi?
Wcisnąłeś C, autochód chyba.
Właśnie nie. Dobra, sprawdzimy, jak to działa. To po prostu na F osiem jest, nie, nie, nie gwizdek, bo to jest chuj, chuj wkurwiający potem. Eee, to jeżeli moja postać dalej będzie chodzić, to jej wykurwię trepa na ryj. Eee, kamienia rumaka pozwala podnosić siusiak. Poza zwykłymi obrażeniami, czary obrażenia zmniejszają poziom magii przeciwnika, są szczególnie przydatne w walce z magami. A, porażenia, a nie pożerania. Dobra, sprawdzimy, co my tu mamy za zadanie. Jak się sprawdza zadanie w ogóle tak na szybko?
Tutaj mówię.
Porozmawiać z powodem, odszukaj kobiety.
Kobiety górskiej. To musisz, to musisz wrócić tam do Biagrani, nie? Ty wiesz,
No dobra, no. Na razie wykończymy te dwa questy.
że się wracamy.
Przez ciebie będę, kurczę, no.
To, co przy mnie?
No to twoja wina, czemuś mi nie powiedział, że jest ten quest?
Nie wiem.
W ogóle jak to się zaznacza? O, ale sprincior. Prędkość światła rozwinięta. Zaraz potkniemy się o to. A! Przepraszam. Ona wyszła, widziałeś to?
Ale zjawa.
Bez kitu. To był...
Taka rela magika pojawia się i znika.
Yy, to było...
Szacunek dla gościa.
Przychodzisz do Olawy Podróżnej.
Szacunek dla zioma.
Opatrunki i ciepłe łóżka.
I dla Maxia Boszczeka. Max, cio!
Czego ci potrzeba, przystojny? Na pewno? O nie. Proszę, chodź ze mną.
Idziemy.
Musimy porozmawiać na osobności.
No mówię, jaka jest historia z nią związana, bo ja nie wiem.
A ja też nie pamiętam dokładnie tego akurat.
Ty prowizorczym jesteś.
No może.
Proszę, musimy porozmawiać na osobności.
Nie zabijaj.
Skoro tak mówisz... Gdzie ona nas prowadzi?
Więc pracujesz z nimi? Myślisz, że mnie pokonasz? Tylko mnie tknij, a stracisz palce. Nie żartuję. Ja rozpłatam cię na dwoje. Więc Alikrowie wiedzą, gdzie jestem?
Fajna masz oczy.
Co ci zaoferowali? Więc potrzebuję twojej pomocy, bo nie mogę ufać nikomu w mieście. Dostaniesz pieniądze, zapewniam cię.
Ej, w ogóle, wiesz co powinniśmy robić?
Co?
Nie jestem tym, za kogo mają mnie mieszkańcy Białej Grani.
Jak ty chcesz to przejść? Chcesz zabić tamtej gości, czy ją oddać w ich ręce?
Moje prawdziwe imię to Iman.
Ja ją oddam w ręce, bo ma
No to weź
Pochodzę ze szlacheckiego
dziwne oczy.
cofnij się.
rodu Su... Ludzie, którzy mnie szukają.
Do czego cofnąć się?
Yy, tego zapisu jak wchodziliśmy.
Muszę się ich pozbyć i przepędzić, zanim mnie znajdą i zawloką do
Teraz? Po co? Czemu?
No bo...
Hammerfell, gdzie zostanę stracony.
No zrób tak.
To najemnicy.
Po co?
Robią to dla pieniędzy.
Tu.
Ale powiedz mi po co? Jaki masz
No
Dowodzi nimi
cel?
bo, bo ten, wtedy wystarczy, że nawiążesz z nią rozmowę i spytasz się o tym, o, że Redguardzi szukają kogoś i ona się tak jakby...
człowiek. Boję się pokazywać. Podobno aresztowano... Wiem, że proszę cię o coś trudnego, a może nawet niebezpiecznego. Ale w tej chwili nie wiem, komu poza tobą mogłabym zaufać.
No przecież mogę albo poinformować Alików, gdzie przebywa Saldi i to wszystko.
No tak no.
Człowieku, ty tu mieszasz. Ty tu mieszasz! Ale jak ty tu mieszasz, nie? Dobra, gdzie teraz? Tu, nie?
Rix, nie.
Tu?
Nie.
Tu.
Nie.
Gdzie to jest?
Tu.
Tu! Orzesz, kur...
Co to się znaczy?
Nie wiem. Idziemy tutaj. On mnie tam może zawieźć, nie? Ten stojarz, stolarz.
Nie.
No co za... Legendarno, kiedy jej wartość... What the fuck? Efektem modyfikacji będzie redukcja tej wartości do piętnastu. Tu jest. Pogadam z nim.
Sprawdź, czy można wybrać Rorix, bo sam nawet nie wiem.
Potrzebujesz transportu? Dokąd chcesz jechać?
Nie ma.
Co jest najbliżej tego?
No.
Kojarzysz?
Ale nie, to można się przejść.
Do następnego razu.
Będzie zajebiście.
Taki kurwa kawał. No dobra.
To kupmy konia. Ma, chyba nam starczy.
Olewam konia. Eee,
Co prawda będzie trochę dużo, ale...
wybierz cel, zbliżenie, dziennik.
No kliknij na to po prostu, ale... To, to, no. Aha.
O proszę. A ja bym tam leciał jak głupi. Ja bym cię chyba powiesił.
Nie?
No, czemu cię nie?
Czemu?
A czemu nie?
Nie wiem. No.
Uważaj, bo to są bandyci i wampiry.
Zjem ich, a wampiry prze, przekroję.
Właśnie, wampiry ciebie zjedzą pierw.
Ja jestem prawie wilkołakiem.
Właśnie, jak chcesz grać z tym?
Jak chcę z tym grać?
Gangwar.
<laughs> Jak chcę z tym grać, no będę grał z tym jakoś, będę z tym jakoś żył, nie?
No.
A jak z tym nie będę żył, to trudno się mówi, no to, to nie przejdę gry. Zawsze chciałem łapać motyla.
Ej. Zrób chwilę kamerę z kadry na tą, tą górę. Wdrapałbyś się tam na szczyt.
Tu? Czy tam?
Tam na szczyt.
Tu?
No.
Jasne.
Obok czarnej głowy. Ale nie teraz.
To może między odcinkami po prostu tam sobie wskoczę i zrobię ujęcie na, na screena.
No. Takie tam w Skyrimie.
Takie tam ze Skyrimem. Takie tam w świecie Skyrim.
Ech, he, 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 he. Tygrys szablozębny. A nie, mój klep. Na hita.
What the fuck, gdzie on poleciał?
Na, na jednego hita. Bo one się chowają w ziemi. Weź od nich te.
Słaby gracz.
Kra, yy, krabie te. Pancerzyki.
Robię kabrę. Robię kraby.
No. O, ktoś tam jest.
O, i lag. Lag tam jest. Jak on mnie widział?
Tutaj, tutaj teraz. A nie, sorry, to, to nikt. Nikt ważny.
Tam coś jest. Tam, o, mordo, tego jest więcej.
Wilki.
O, z takimi lagami to... Wow, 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 wow. Sorry, że musiałem zrobić takie wcięcie w filmie, ale po prostu coś mi laguje komputer i nie mogę w pełni w stanie nagrywać Skyrima. Nie jestem pewien dlaczego. O, już chyba działa normalnie. Ta gra ma potencjał. Ja wam to mówię. A uwierzcie mi, ja się znam na takich rzeczach.
Oj, oj, oj. Tak właśnie miałem nas trenować. Przejdź tą przełęczą tam.
Pierdziela.
Czy jest w ogóle taką przełęcz? Co nie wiem.
Ta koza była pusta.
Tu gdzieś chyba. Chyba. Nie jestem pewien.
Nie tu. I tam odnik.
Tędy?
No.
O.
Rtęci.
Ty, przecież to może nas potruć.
No.
Je, już.
Czekaj, a czy rtęci powinna być w stanie ciekłym?
No.
Jak się... To pewnie jakiś proces chemiczny tak robi.
No. Nie wiem. No pewnie podgrzewa ją kilofem albo coś.
No.
Ruda się wytrzypa. Tutaj, tędy?
No. Wspinaj się. Dawaj. Hop. Na drugą nóżkę pęka buteleczka.
Damy radę. Proszę.
Dawaj to.
Jesteśmy zajebiści, to po co? Tędy?
No.
Czy tam?
Tu, tu. Nie, bo myślałem, że to jest, wiesz, takie przejście w sensie...
Ja tu zaraz smok mi wyskoczy, ja będę srał w baty.
Czy... Teraz ze smokiem to było trudno walczyć w sumie.
No co ty?
Który mamy level? Szósty?
Piąty, czwarty.
O.
Już w ogóle smok jest easy.
Czwarty?
A no.
Na pewno weź skład.
No czwarty, czwarty.
Wilki, uważaj, wilki.
I no kurczę, kliknę, kliknę kucanie, to mi się laguje komputer. No co to za szajs jest? A wczoraj tak nie było ładnie, no. Cio, kurwa.
Widziałeś go. Dawaj.
O.
No.
What the, ale snipe. A on dalej się na mnie patrzy.
Także finisher.
Pierwsza klasa.
Accept. Challenge accept.
Challenge accept.
Jakoś tak, nie?
No, ważne, że wiem, o co chodzi. Wy nie do końca musicie, no.
<laughs> Obczaj, co tam jest, tam no, na lewo.
Tam.
Na lewo.
Tam.
Tam.
Tam jest quest.
Tu. Jakaś jaskinia?
Jak to są giganty, to cię zaplastam.
Nie, nie ma. Nie. Aha, wiem.
Iść?
Znaczy możesz to odkryć, wtedy będziesz miał łatwiej, bo to jest związane z questem Hircyna.
Czego?
Czekaj, co ten klub jest? E, to jest, to się nazywa chyba...
Ale tam jest jakiś wiatr w ogóle stąd dmucha. Nie wiem, czy to z gór, czy, czy to z jaskini?
Chyba z jaskini.
Albo, no.
A wiem, tą górą możesz przejść. Sorry, tą szczeliną chyba możesz przejść na drugą stronę góry. Tak mi się wydaje. O, ktoś tam idzie. Khajiity.
Zabicie.
Khajiitowie.
Zabicie.
Rudy, korundu. Albo złota. Żelazo.
Żelaza.
A.
Jesteś świetnym użytkownikiem rudy.
PlayStation.
Tam są kamienie, patrz, widzisz za mną?
Gdzie?
Tam, no, na wprost, równo za mną, jakby tam patrzeć. Jakieś kamienie, posągi.
No to nic nie jest.
Nie, to nic, skoro widzę.
Takie tam ruiny.
Czemu mój cel się przemieszcza? Do cholery jasnej.
No bo ty musisz do nich dojść, bo to są ci żołnierze właśnie.
No to cholera, nie mogę.
Mi mijaliśmy ich. Ja nie wiedziałem.
Nie mogę iść w drugą stronę.
Dobra, dawaj, dogonię. Teraz tak w sprincie. Coś tak laguje ostatnio.
Nie wiem, możliwe, że to przez to, że wrzucałem film na YouTube.
Mhm.
I zabierze. Dobry. Panie władzo.
Masz dla nas jakieś wieści? Poważnie? Gdzie? Mówże!
A ten dalej idzie.
Nie możemy po nią tak po prostu pójść.
No, <laughs> olewa swojego ziomka.
Przyciągniemy za dużo uwagi.
Poczytaj.
Przyprowadź ją do nas.
Dobra.
Zaprowadź ją do stajni przy Białej Grani.
Zaprowadź ją do stajni przy...
Nie, nie to.
Będziemy tam na was czekać.
<laughs>
Nie może się ukrywać w nieskończoność.
Nie lubię jej.
No i teraz wracamy do białej grani.
Też na piechotę.
Znaczy w sumie blisko.
No co, taki kawał i bez kitu.
Co to jest? Ej, stary, ja tego nie...
Motyle.
Ja tego... Ja tego nie...
No ja pierdzi... Motyle. Ale pięknie.
No tyle, kurde.
Bez kitu, no.
O, o ja...
Ja latające mamuty!
O kurde. Co to było?
What the fuck, już nie wiem tego ten film.
Ja pierdzielę. A widzisz tam to fioletowe?
Co to jest to?
Takie coś?
To?
To jest to właśnie śpiące drzewo, z którym możesz uzyskać ten taki sok dupny. I w, tam jest taka jaskinia, w której jest quest związany z tą Isoldą, którą potem możesz...
Dobra. Najpierw może rozwiążemy tą zagadkę.
Ale ciekawe, bo to chyba do jakichś ruin pewnie prowadziło, coś takiego.
Uchwyt!
A to może z D L C ka coś, co? Czy nie?
Nic się nie stało.
Dawaj, zobacz w ogóle, obczaj ten teren, obczaj ten teren, stary.
Po pierwsze musimy sprawdzić, co jest na tym tym.
Ty.
Tu jest wąż.
Chyba ci się to otwiera wtedy.
Więc to odskarżymy. Więc tutaj trzeba ustawić węża. Ale w stronę którą stronę?
A skąd wiesz, może to jest na odwrót?
W tą stronę.
Może, może węża musisz ustawić tam.
To stary, tutaj masz kurde znacznik jak cholera.
Ale i, jest ta, jest ta... Ale...
Jesteś pijany, daj spokój.
<gasps> Nie.
Pelikan.
To jest orzeł.
Zawsze trzeba na dwa razy kliknąć. Sam przecież jest orzech.
Orzeł.
A, orzeł. A gdzie jest ten?
No tam masz z drugiej strony, chłopie, obejdź to.
Co mam z drugiej strony?
Tu.
To jest do tego. A. I, i delfin.
No.
Delfin.
Dolphin. In English, dolphin.
Delfin.
Chyba ci się otworzyła krata. O ja.
Wow! Dobra, y, tak więc jak się robi szybki zapis? F pięć. Bardzo szybki zapis. Wow!
Zajebiste.
Ale piękny, no dobra, idziemy. <laughs> To wszystko.
Bo Piękna woda.
What the fuck?
Widzisz, książkę dostaliśmy. Ktoś ksio- chował książkę w takim...
Zniszczenie! Ło. Dobra. Jeżeli to dało tylko zniszczenie, to ja dziękuję.
To może być coś ciekawego, sobie poczytam potem.
No, już jak będziemy mieć własny dom i otworzymy tam bibliotekę, to w tym momencie będzie można czytać takie książki. Tam się postaram podkraść.
Ale uważaj, na serio, bo te giganty od razu zauważają. Pamiętasz, co wtedy zauważają?
A widziałeś, jak go wtedy, jak go zlałem wtedy z kubańca?
Zauważą cię. No tak, ale mi się za, za drugim podejściem.
A pamiętasz, który miałem? A pamiętasz, który miałem poziom?
No.
No.
Siódmy.
Ja, drugi.
Nie, siódmy.
Ósmy.
Siódmy.
Trzydziesty.
Mówię ci, uważaj.
Ale ja chcę tylko podejść do tego, żeby to zobaczyć.
A gdzie ty teraz idziesz tak właściwie? Aha. Tam jest po prostu drzewo takie, nie? I tyle. Aha, i jeszcze ta jaskinia.
O, jest, dobra.
Obóz funkcjonariuszy.
I, i spieprzam stąd.
Aha, chciałeś to odkryć.
O, złoto! Ale motyl jest ważniejszy.
O, ja motyl. Motyl, motyl, motyl.
I jeszcze jeden. I to co to jest? Mogę sobie przespać? Nie mogę. Złoto! Ja.
Chyba mech złoty.
Ninja. A.
Dawaj, trenuj. Łucznictwo.
Tam jest coś. Drzewo.
Tam chyba... E, czekaj.
Tam jest coś.
Ktoś, no ktoś tutaj.
Khajiiti.
Khajiiti.
Jak to się wypowiada?
Khajiiti. No, co to? Khajiit.
Zakradnę się do nich, może ich będę mógł ukraść.
Stary.
Tu są jakieś fajne kamienie.
Nie, ale popatrz na chwilę tam. O, mamut. Chciałem powiedzieć mutant. Popatrz na chwilę tam.
To będzie one go ten.
No dobra. O, i tam jest przełęcz na przykład jedna, w której mogą być fajne rzeczy, ale to później.
Ale o tym później.
Ale o tym później.
Ale zanim pójdę...
Ale to już było.
A co my tu mamy, proszę państwa? O to fuck, widzisz go?
O kurde, to chyba jakiś... Ćwun!
F pięć.
Ćwun! On tu chodzi i wpieprza skumę. I księżycowy cukier. Mówię ci.
I zaraz do niego podejdę.
To jest szkielet. O ja pierdzielę. Dawaj.
O ty, bydlaku, o ty, do mnie z magią!
Szkielet czarnoksiężnik. Uważaj, chłopie, chwilę.
W ogóle to czytam.
Chwilę.
R- raczej sobie to czytam.
Co?
Czemu? Bo okazał się zbyt trudnym wrogiem jak na jeden dzień.
Czemu on jest w ogóle taki...
Oj, wykrył mnie!
To to? To zmień sobie, nie wiem, na miedź, bo szkielet zadaje mało obrażenia, jak nie wiem.
O, przecież ten sztylet jest ulepszony już.
Healuj. Healuj.
Chwilą, chwilą. Przedmiot, składniki mikstury.
Odporność na chłód, o.
No, dawaj.
Nie, szkoda.
Wypijaj. Ale on chód, chodu używa teraz właśnie.
Ale jakiego chodu? On nie chodzi przecież.
No używa. Chyba go, e, chyba to mu nic nie zrobi. Opiera się, widzisz? O kurde, do, cie, do, cie, do ciebie drugi.
What the fuck?
Uciekaj, uciekaj. Uciekaj lepiej. Ten mamut ci nic nie zrobi, nie atakuj go.
Dawaj, mamut!
Widzisz, on będzie te...
Pomóż!
O kurwa.
Idealnie. Dobre, mamut. Dziękuję. Słaby szkielet. Ej, ej, Morte, czekaj!
<laughs>
Morte, czy to ty?
Morte.
Dla niewtajemniczonych.
Być albo nie być. O, to jest pytanie.
Dla niewtajemniczonych Morte to była pewna postać bardzo charyzmatyczna w grze Planescape Tournament.
Przysłów.
Um, było to właśnie tylko zwykła czaszka, która mówiła i obrażała wszystkich dookoła. Um, tu gdzieś powinien być ten drugi szkielet, no nie?
Dawaj, goń tam tych... Tych...
Karzików.
Nie, rozwaliłeś go tutaj.
Ale gdzie dokładnie?
No, jednego rozwaliłeś?
Tutaj, ale gdzie?
Aha, chodzi ci o tego czarodzieja.
No, bo miał chyba fajne zbroję.
No to... Gdzieś... Nie, coś się nie, nie mógł, nie możesz wziąć od niej.
Łopata! Tu gdzieś padł.
Ej, tam też coś jest, patrz tam. Gigant, aha. No. Wyprowadził pieska. To mają takie dupne pieski, z rogami.
<laughs> Całego mamuta.
<gasps>
Nie no, nie ma go. Chyba.
Musiałbyś tam bardziej iść tam, tam, tam.
Ale co? Tu jest drugi.
Chyba. Nie, to jest drzewo.
A.
Nie. Ale tak kształtem przypominał takiego...
Jest, widzę ich tam czterech.
Kogo?
Tych, nie?
Co?
Bandzierów.
Aha, no.
Widzisz tu?
No. Oni teraz... Czekaj, to są... To są...
Oni będą oblegać to miasto.
To jest chyba karawana właśnie Khajiitów. Jeśli mają...
A nie czasem prowadzą wroga?
Jeśli... Nie, to są cesarscy. Nie mają ogonów przecież. Oczywiście.
No i oczywisty lag.
Lak, lak, lak. Zakłóca mi rozgrywkę.
Lag, lag, lag. Fort? Co to jest fort?
No, tylko tutaj chyba teraz są bandyci. Mi się zdaje.
A to gdzie jest biała grań?
No, tam masz, już ją widzisz.
O nie.
Widać już ją na horyzoncie. Co ty?
Przeniesiemy się w szybszy sposób, trochę wolniej.
Mogłeś chłopie spotkać tyle fajnych rzeczy teraz. Po drodze.
I być fajnym.
No. Czaruję.
Już, już wiem, kto mi tak zakłóca połączenie. Pokorny ze swoim komputerem. Patrz, już mamy prawie piąty poziom. Są wytrwali i silna i wytrzymałość nadrabiają nie, nie, niedosto, niedostatki szybkości, co? A wytrzymałość nadrabiają niedostatki szybkości.
No,
No, dokładnie.
Mam nadzieję, że będzie jakiś demoniczny yy, piesek, koń, który będzie nas woził z prędkością światła.
Koń będzie taki fajny.
Trzeba to schować.
Od Mrocznego Bractwa.
I pobiegniemy sprintem. Ale moja postać wolno biega, widzisz?
Jakieś kłopoty?
Co?
Moja postać dziwnie wolno biega.
Chcesz zapolować? Unikaj przełęczy Kruchej Piszczeli.
No, tak trochę.
Przydałby się plus, plus dwa do sprintu.
<laughs> Jakby takie coś było, to było zajebiście, powiem ci.
<laughs> Aha, skąd wiesz, jaka jest wartość sprintu w tej grze określana?
Co?
Może być to movement speed, może być to sprint.
Wiem, że w konsoli możesz zmienić to prędkość.
No kurde, bo ja będę używał konsoli, człowieku. Weź mi nie wspominaj tutaj podczas nagrywania na temat konsoli. Oj, przepraszam, nie chciałem tego słuchać. To jest nasza ziomka.
Jakieś wieści o Alikrach? Co? Teraz? Ale dokąd pójdę? Nie mogę ciągle uciekać.
Yy, w stajniach czeka na ciebie koń, dopilnuję, by nic ci się nie stało, kłamstwo.
Po tym wszystkim znowu mam się spakować i odejść?
Yy, tak, dokładnie.
Wierzę ci, jeśli uważasz, że to jedyne wyjście. Nie traćmy czasu.
Chodź.
Mhm.
Muszę ją odpowiadać, czy mogę iść pierwszy?
Możesz tam do, dojść, ona jakoś tam dojdzie. Też.
<laughs> Jakoś się, <laughs> jakoś tam dojdzie, no.
<laughs> No co ona się ciągnie tak jak się normalnie.
Nie no, co tyle się sprintem nadrabia. Nadrabia, nadrabia.
Hej, uważaj!
Ciupią.
Wiesz, co jest ostatnio nie tak ze Skyrim? Wszyscy mają obsesję na punkcie śmierci.
Mają obsesję na punkcie śmierci.
Bang! Co to jest śmierć?
Co?
Co to jest śmierć? Jakiś ziomek?
Taka pani odziana w czerni z kosą.
A nie pan?
Nie.
Skąd wiesz?
Co?
Skąd wiesz?
Nie wiem.
No to ja widziałem śmierć, chłopie. Był na białej garniturze.
Białej w garniturze?
A? To w białym garniturze.
To chyba ten. Yy...
Bóg?
No.
W sensie ta rzeka.
No! Buk. Bukowina.
Buk. Bukała. Buk, buk.
Dawaj, teraz możesz, może nabijesz skradanie. Tak jak będziesz obok niego chodził. O, stary. Mamy kolejny sposób na nabijanie tego.
Stajnia.
Chodzić obok niego. Dawaj, wstawaj.
Ja zaraz spróbuję to podnieść.
Wstawaj, wstawaj, wstawaj. Jeśli nie skradaj się.
Podejdziemy do niego.
Tak? Sprzedała miasto Aldmerskiemu Dominium.
Dlaczego ściga Sol Sadię?
Gdyby nie ten nóż w plecy, Thanedd poradziłoby sobie w czasie wojny. Inne szlacheckie rody odkryły jej zdradę i musiała salwować
Z tym ja rozmawiam.
Co to jest?
się ucieczką. Chcą
No.
Co ty robisz?
ją ująć żywcem.
To jest ta ziemia?
W Hammerfell wciąż silny jest opór przeciwko Dominium i wielu chce, by sprawiedliwości stało się zadość.
Co teraz robisz?
Zabierzemy teraz naszą drogą przyjaciółkę z powrotem do Hammerfell, gdzie zapłaci za swoją zdradę.
Nie stanie się jej krzywda?
Nie w czasie podróży.
Nie w czasie podróży.
Po dotarciu na miejsce nie ja będę decydował o jej losie.
Oj, oj, oj.
A jeśli chodzi o ciebie, to chyba jestem ci winien część nagrody, prawda? Cóż, oto twoja dola.
Większą część.
Wydaj ją mądrze. Nie daj się zwieść pięknym twarzyczkom. Stać cię na więcej.
Dzięki za hajsik.
W porządku.
No to jeszcze... Aha, przyszło.
O, jest. Nic nie ma przy sobie.
Nawet o tym nie myśl.
Yy, Oto ten klimatyczny sposób zakończymy nasz dzisiejszy odcinek. Zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć i czołem.
Siemanko.